Wyobraź sobie, że budzisz się w środku nocy i widzisz gadziego humanoida, który na ciebie patrzy. Może to brzmieć jak fabuła filmu science fiction. Zdaniem niektórych ludzi jest to rzeczywistość. Tak na przykład twierdzi była członkini Sił Powietrznych U S A Niara Isley. Twierdziła, że nie tylko widziała obcych, ale nawet została przez nich zabrana siłą na Księżyc. Kobieta twierdzi, że na Księżycu znajduje się cywilizacja, gdzie ludzie są trzymani wbrew woli, a rządzą nimi dziwne istoty przypominające ogromne gady. Co więcej, kobieta twierdzi, że była wiele razy wykorzystywana przez obcych, a jej potomkowie byli jej zabrani. Co dalej się z nimi stało? Niektórzy uważają, że zostali przetransportowani na Ziemię, by żyć wśród zwykłych ludzi. Czy możesz być jednym z nich? Jest taka szansa. Historia Niali podkreśla pogląd, że pewne grupy ludzi są wynikiem manipulacji genetycznej obcych. Według teoretyków U F O różne rasy pozaziemskie odwiedzały Ziemię na przestrzeni dziejów, a każda z nich miała swój własny cel. Programy te rzekomo obejmują manipulowanie ludźmi i zwierzętami w ramach konfliktów terytorialnych pomiędzy różnymi obcymi inteligencjami. Potem te istoty miały odejść, ale czy powrócą? Historia Niali podkreśla pogląd, że pewne grupy ludzi są wynikiem manipulacji genetycznej obcych. Według teoretyków U F O różne rasy pozaziemskie odwiedzały Ziemię na przestrzeni dziejów, a każda z nich miała swój własny cel. Programy te rzekomo obejmują manipulowanie ludźmi i zwierzętami w ramach konfliktów terytorialnych pomiędzy różnymi obcymi inteligencjami. Potem te istoty miały odejść, ale czy powrócą? Co ciekawe, koncepcja powrotu istot niebiańskich na Ziemię nie jest przypisana tylko jednej religii, ale odbija się echem w różnych wyznaniach. Według ksiąg różnych religii pewnego dnia na Ziemi ma pojawić się Jezus, czy inni bogowie, o czym mówi choćby mitologia nordycka, według której w końcu świata pojawią się bogowie, którzy stoczą wielką walkę. Niektórzy teoretycy twierdzą, że te obietnice powrotu zostały złożone przez istoty pozaziemskie, a nie postacie religijne. Czy możemy znaleźć się w punkcie zwrotnym w historii, w którym gady i inne istoty pozaziemskie ogłoszą swoją obecność? Śladów obecności istot pozaziemskich na Ziemi ma być naprawdę sporo, choćby w Biblii, gdzie opisana jest choćby tak zwana Gwiazda Betlejemska, która wskazywała drogę i poruszała się po niebie w wyznaczonym kierunku. Takie zachowanie może być albo paranormalne, ale równie dobrze można uznać tą gwiazdę za U F O, które leciało po niebie, a dla ludzi dawnych czasów było brane za nadprzyrodzone zjawisko. Biblia opisuje też w księdze Ezechiela niezwykły pojazd latający. Przedstawimy wam fragment opisu U F O z Biblii. Patrzyłem, a oto wiatr gwałtowny nadszedł od północy, wielki obłok i ogień płonący oraz blask dookoła niego, a z jego środka promieniowało coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, ze środka ognia. Pośrodku było coś podobnego do czterech istot żyjących. Oto przy każdej z tych czterech istot żyjących znajdowało się na ziemi jedno koło. Wygląd tych kół i ich wykonanie odznaczały się połyskiem Tarsziszu, a wszystkie cztery miały ten sam wygląd i wydawało się, jakby były wykonane tak, że jedno koło było w drugim. Mogły chodzić w czterech kierunkach.
Gdy zaś szły, nie odwracały się idąc. W tej samej księdze może znajdować się też opis porwania człowieka przez U F O. Wówczas podniósł mnie duch i usłyszałem za sobą odgłos ogromnego huku, gdy chwała pańska unosiła się z miejsca, w którym przebywała. Ten ogromny huk to szum uderzających o siebie skrzydeł istot żyjących i odgłos kół obok nich. A duch podniósł mnie i zabrał, i poszedłem zgorzkniały, z podnieceniem w duszy, a mocna ręka pańska spoczywała nade mną. Zaskakujące opisy U F O przedstawiają też inne księgi religijne, jak te w hinduizmie, według których bogowie mają poruszać się po niebie na ogromnych trójkątnych konstrukcjach, zwanych jako wimany. Warto też wspomnieć o ludziach gadach, którzy są obecni w wielu religiach i wierzeniach, na przykład mitologii greckiej, gdzie znajduje się opis meduzy, czyli istoty, która zamiast włosów miała węże, albo też w Biblii, gdzie znajduje się opis węża, który mówi ludzką mową. Ale nie tylko księgi religijne mogą opisywać obcych, na przykład w Afryce Zachodniej odnaleziono tajemniczą figurę, która ma siedemnaście tysięcy lat i jest wykonana z chromu i stali. Figura przedstawia istotę znaną jako Namoli i według legendy tamtejszych ludzi pojawiła się w sposób następujący. Część z nieba, w której żyli Namoli, zamieniła się w kamień. Kamień rozbił się i spadł na ziemię w postaci kawałków skały. I tak na ziemi pojawiła się tajemnicza figura przedstawiająca Nomoli. Warto wspomnieć, że naukowcy odkryli też w figurce ślady irydu, a iryd, co ważne, występuje na przykład w meteorytach. To ciekawa wskazówka, figura przedstawiająca dziwną gadzią istotę. Czy to kolejny dowód, że ludzie gady istnieją? A to nie jedyna figurka istot gadzich, które odkryto na Ziemi. W Iraku odkryto sporo takich figurek, a naukowcy szacują, że powstały one siedem tysięcy lat temu. Oprócz starożytnych artefaktów istnieją intrygujące anomalie genetyczne, które wprawiają naukowców w zakłopotanie. Jedną z takich zagadek jest krew R H minus, występująca u około piętnastu procent światowej populacji, w przeciwieństwie do większości ludzi z krwią R H dodatnią. Osoby z grupą R H ujemną nie mogą łatwo otrzymać krwi R H dodatniej, bez potencjalnego zagrożenia dla zdrowia. Ta niezwykła grupa krwi rodzi pytania o jej pochodzenie i potencjalny związek z wpływami pozaziemskimi. Jednym z bardziej przekonujących dowodów związanych z krwią R H minus można znaleźć wśród Basków zamieszkujących granice między Hiszpanią a Francją. Nie tylko posiadają unikalny język niezwiązany z ich sąsiadami, ale także mają najwyższe na ziemi stężenie krwi R H minus. Czy ludność Basków może posiadać wskazówki dotyczące naszego pozaziemskiego pochodzenia?
Niektórzy ludzie mają czasem dziwne wrażenie, iż urodzili się w jakimś konkretnym celu i mogą coś zmienić na tym często bardzo trudnym świecie. Pytanie tylko, czy to poczucie wyjątkowości wynika wyłącznie z wyobraźni i chęci bycia niezwykłym, czy może jednak jest w tym coś więcej. Od dawna świat nauki bada biologię człowieka i próbuje znaleźć w niej odpowiedzi na dręczące nas pytania, jak czy można powstrzymać śmierć. Wielu wskazówek może udzielić tu krew, która przez wiele kultur uważana była za symbol życia i wręcz mistyczną substancję.
Używano jej w trakcie składania przysięg, zawierania ślubów, wykorzystywano w magii i rytuałach, a nawet używano jako talizmanu przynoszącego szczęście. Naukowcy podzielili krew ze względu na grupy zero, A B i A B. Jednak nie wszyscy wiedzą, że ten podział nie jest pełny, bo każda z grup ma jeszcze podgrupę plus i minus, jak A B R H plus i A B R H minus. Co ciekawe, ustalono, iż podgrupa minus pojawia się bardzo rzadko w porównaniu z grupą plus. Dla przykładu grupa zero R H plus występuje trzy razy częściej od grupy zero R H minus. W czym tkwi niezwykłość krwi z negatywnym czynnikiem R H minus? Po pierwsze, ich krew może pomóc każdej osobie bez wyjątków. Po drugie, są oni bardzo wrażliwi na wysoką temperaturę, a także niezwykle emocjonalni i wrażliwi, przez co uważa się ich za posiadaczy zdolności empatycznych i telepatycznych. Ważnym faktem jest konflikt serologiczny, który występuje, gdy matka posiada R H minus, a ojciec R H plus. Wtedy też organizm matki postrzega dziecko jako obcą istotę i wytwarza przeciwciała, które mają pozbyć się dziecka. Naukowcy uważają, iż krew R H minus pojawiła się jakieś trzydzieści pięć tysięcy lat temu od jakichś nieznanych osób. I tu przechodzimy do teorii spiskowych na temat podgrupy R H minus. Coraz częściej możemy spotkać się z domysłami, jakoby fakt, iż organizm kobiety jest w stanie zabić dziecko z inną grupą krwi, może świadczyć, iż takie osoby nie pochodzą z tej planety i są potomkami obcych. To jednak nie jest jedyna teoria spiskowa, bowiem druga odnosi się bardziej do religii, a konkretnie Księgi Henocha, która została odrzucona z kanonu Biblii. Księga ta opisuje synów Boga, którzy interpretowani są jako anioły, które pewnego dnia zeszły na ziemię i spłodziły dzieci z ludzkimi kobietami. Czy to właśnie anioły są tymi istotami, które opisują naukowcy jako tych, którzy zapoczątkowali grupę R H minus? Czy ludzie z tym typem krwi są potomkami aniołów?
Szokujące horrory świąteczne, które Cię przerażą. Link do filmiku na ten temat w opisie.